Dziękujemy. Zapraszam ponownie. <laughs> Och. Do diaska!
Kochanie, przyszedłem prosić cię o przysługę.
Nie wepchnę twojej mordy w moje wypieki, mettaton!
Ale kochanie, klienci będą zadowoleni. Każdy chce mnie. Zyski pójdą w górę.
Nie pozwolę, abyś wpychał swoje brudne o twoim łapskach w moje cudne i... A co ty robisz?
Trochę się odsuń, Buki.
Po jakiego nagrywasz każdy cholerny aspekt twojego życia?
Życie to show, słonko. Każdy potrzebuje światła. A wiesz, kto ma te światło?
Chuj ci w dupę.
Dokładnie, ja. Kochanie, nie opuszczę tego miejsca, póki nie uczynisz mnie częścią swojego menu.
Mówię ostatni raz. Nie!
A co powiesz na główkę tego złodziaka?
Czy wtedy się odczepisz?
Tak.
Dobra.